Dzień dobry, kochani.
Dzień dobry, kochani. Jesteśmy z naszym Bambo.
Tak, on był chory teraz, jeszcze jest chory.
Tak, Jorge. Jest już lepiej, ale jest taki...
Jeszcze jest osowiały, jeszcze nie doszedł do siebie tak do końca.
Widać, że jest, że się regeneruje dopiero, no.
Shiko!
Ładnie już
<laughs> Jak on pięknie w tym słońcu wygląda. Taki złocisty lew, naprawdę. Jesieniara, no. Dzisiaj jest pierwszego listopada, ale nie pojechaliśmy właśnie, bo jeszcze jutro rano Shikuś musi iść na wizytę kontrolną.
A dzisiaj tak, kontrolę, tak? A dzisiaj pójdziemy jeszcze chyba na powązki, nie?
Tak wieczorem zobaczyć, jak wygląda, no.
Przejdziemy się, zobaczymy. Ja w sumie nigdy nie byłam. W sensie by, byłam raz na wycieczce szkolnej i to za dnia, ale nigdy w święto zmarłych.
Nie byłaś nigdy?
Stwierdziliśmy, że wyrwiemy się chociaż na chwilę. Już nas głowy zaczęły boleć od siedzenia w domu. Także jedziemy teraz na jakiś obiadek, bo naprawdę jesteśmy już bardzo, bardzo głodni. Jest szesnasta godzina, po szesnastej godzinie. A później idealnie się tak złoży, że pójdziemy na powązki i będzie już ciemno, ładnie klimatycznie. Restauracja jest obok powązek, także wszystko fajnie nam się złożyło i lecimy. Ubraliśmy się bardzo ciepło, tutaj jak widzicie mój szal, ale zabrałam ze sobą też herbatkę. Tą butelkę ostatnio znalazłam w porządkach. Mogliście te porządki zobaczyć na moim poprzednim vlogu. Także mam butelkę termiczną, nalałam sobie ciepłej herbatki z cytryną i tak przygotowana mogę jechać na spacer.
Feels like I'm.
Mogę ci wlać tutaj ten miodek? A nie, to jest syrop.
To jest syrop.
A ja mam grzane wino bezalkoholowe. Fajna taka pianka się zrobiła tutaj. Dzień dobry kochani, witam się już z wami następnego dnia. Słońce mnie dzisiaj tak otula, naprawdę, zobaczcie jak świeci, nawet was nie widzę. Ehm, tutaj za nami Shikuś, słuchajcie, byliśmy teraz na em, kontrolnej wizycie. Na moje oko to nie jest jeszcze taki, wiecie, Shiko w stu procentach Shiko. E, jeszcze trochę tej energii mu brakuje, ale tak w dziewięćdziesięciu procentach, wczoraj tak było może z sześćdziesiąt.
No ale w dziewięćdziesięciu.
Dzisiaj już tak dziewięćdziesiąt parę. <laughs> Także myślę, że Jutro, a nawet może jeszcze dziś ta energia mu wróci. Już fajnie oddycha, sapie i w ogóle. Także jesteśmy przeszczęśliwi, że Shikuś już jest na dobrej drodze do wyleczenia. Tak naprawdę nie wiemy, co mu było. Pani powiedziała, że jakieś problemy żołądkowe, bo miał też biegunkę. No, mm, czekamy na wszystkie wyniki. Mi się już odbija, przepraszam, bo przed chwilą zjadam kanapkę. Shikuś chciałam powiedzieć. Michał kupił jeszcze nam w puszce, bo była obok weterynarii mm, bułeczki, kawusie, także, bo nie mieliśmy czasu już na śniadanie, od razu z rana pojechaliśmy na tą wizytę. Mamy jeszcze kawusie i jedziemy, słuchajcie, do rodziny, jedziemy do Przasnysza, w końcu wyruszyliśmy. Jest sobota, godzina dziesiąta rano i ja się będę jeszcze tutaj malować. E, troszkę się pomaluję, e, dokończę swoje śniadanko i ruszamy w drogę.
Nie, no tutaj to jest jakaś dysfunkcyjna ta droga, no.
Niedysponowana.
No naprawdę, o co tu chodzi w ogóle?
Żal kropka p l. Jubilat pomaga, no, nie siedzi, nie króluje, tylko porządnie tutaj.
Tort?
Dzisiaj musisz dobrze zdmuchnąć, bo ostatnio coś ci nie wyszło.
Dzisiaj tak, ostatnio kiepsko poszło, ale dzisiaj zdmuchnę dobrze. W tle leci wabank.
Wabank w tle. No i jeszcze słuchaweczki do kompletu.
Dziękuję. Oh my god.
No, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
Jeszcze masz coś słodkiego do kompletu.
Myślę o ślubie.
Dmuchniesz?
Pierwsza, pierwszy kawałek dla Michała.
Unboxing został już zrobiony.
Kurczę, ale to wygląda.
Fajna, podoba Ci się?
No mega mi się podoba.
Tak.
Dziękuję jeszcze raz. Nie jestem pewien, czy będę cokolwiek umiał zagrać, ale nauczę się.
Tak, Michał, my z Michałem bardzo, bardzo lubimy właśnie e, taką, nie to, nie to, że klubową muzykę, ale takie rapsy.
Nie, rap bardziej, rap, ale jak...
Rapsy fajnie sobie będziesz miksował.
A jeszcze jak ktoś właśnie fajnie miksuje te rapy, to jest...
Ale słuchaj, jak ona elegancko w ogóle wygląda, jest taka mega poręczna.
Tak, taka all black, nie?
All black, e, znaczy te guziczki świecą się na pomarańczowo chyba, albo można to zmienić, nie wiem.
Zaraz podłączymy do prądu, to zobaczymy.
Podłączymy. Konsola y, dla początkujących, takich już może bardziej zaawansow- zaawansowanych niż y, takich początkujących, ale still nadal początkujących, więc no nie wiem, jak wam to wytłumaczyć. Jest trochę lepsza niż y, dla początkujących. Stwierdziłam, że już y, może takiego prostego basicu nie będę kupować. To jest oczywiście też <laughs> prezent od Michała rodziców. E, Razem żeśmy się złożyli. Kto wie, może ja jeszcze się zajawię taką muzą. Znaczy, muzę to lubię, ale ciekawe. Ja zawsze byłam ciekawa, zawsze mnie to zastanawiało, jak ci D J-e klikają tam w te wszystkie przyciski, kręcą, miksują, przekręcają, włączają, wyłączają, robią te dropy. Serio mnie to zawsze zastanawiało, jak to wszystko wygląda i jak oni to robią. Nie możesz otworzyć? Daj, ciocia ci otworzy. Pokaż, co dostałaś. Mm, jajo Barbie. Ot- otwieraj.
Nie mogę.
O, tu wyszedł kwiatuszek. A teraz oczy odklej. No. Widzisz, białe zostały. Super. Dzień dobry kochani, my już wróciliśmy z Przasnysza do Warszawy wczoraj w niedzielę, późno, bo późno. Yy, ja w ogóle poszłam spać koło pierwszej, bo Shiko nie chciał zjeść kolacji i tym samym nie chciał wziąć antybiotyku, który dostał, który ma przypisany i bierze go dwa razy dziennie. Naprawdę nie jest to łatwe podać psu tabletkę. Także ja tutaj na szybko się z wami witam i lecę do Gaby, do salonu Gaby na fryzurę, ponieważ dzisiaj, dzisiaj to jest ten dzień, kiedy wybieramy się z Michałem na oficjalną premierę Listów do M. Ja jestem mega podekscytowana, jeżeli chodzi o tą premierę. Czuję, że ta premiera jest wyjątkowa, ponieważ raz, jest to okres świąteczny.
Witamy listopad i witamy tym samym <laughs> okres przedświąteczny, który trwa aż dwa miesiące. Uwielbiam ten okres, dlatego bardzo się cieszę, że możemy z Michałem uczestniczyć w tej premierze i w takim fajnym świątecznym klimacie. No i kolejna rzecz, to ja kocham Listy do M. Byłam na każdej części w kinie, może na pierwszej nie byłam, ale później już byłam na każdej części w kinie. Kocham ten film i nie mogę się doczekać kolejnej części. Dzisiaj już ją zobaczę, co się tam dzieje. No naprawdę jestem mega podekscytowana, dlatego, dlatego uważam, że ta premiera jest wyjątkowa i lecę się ładnie uczesać. Zaraz do mnie przyjdzie Karolina, która mnie pomaluje. No po prostu chcę ładnie wyglądać. Wiola! Dawaj, dawaj, dawaj to, dawaj to. Ja już właśnie wyszłam z salonu. Dzisiaj czesała mnie Daria. Darię mogliście poznać w moich poprzednich vlogach, bo robiła mi ten piękny blondzik. Fryzura z tyłu prezentuje się tak. Jest naprawdę boska, jest romantyczna ta fryzura, jest taka właśnie w klimacie świąt. Kokardka to akurat jest moja, jest ona z jakiejś sieciówki, chyba ze Stradivariusa. Grzywkę mam jeszcze taką, widzicie, małą spineczką podpiętą, żeby nic mi się tutaj nie rozwaliło. Ja teraz jadę do domu, wyprowadzam Shikusia, e, dlatego też muszę uważać na tą fryzurę, a później przyjeżdża Karolina i będziemy się malować. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, o matko, cześć, Miluszku. Super, dzień dobry. Idziemy? My już po spacerze z Shiko i przyjechała do mnie Karolina. Tutaj macie jej Instagrama. I Karolina, słuchajcie, przyjechała do mnie z Krakowa. Z Krakowa dziewczynie chciało się tutaj przyjechać, żeby mnie dzisiaj pomalować na dzisiejszy event. Także naprawdę ta premiera, ja nie wiem dlaczego, ale ja na premiery w ogóle się tak Nie stroję, nie, nie angażuję całego swojego dnia, nie angażuję ludzi. Coś we mnie zabrzmiało i chyba ten świąteczny duch się we mnie obudził już, tak? Trzecie, nie, czwartego listopada już się we mnie świąteczny duch obudził. Także jest ze mną Karolina i będziemy się malować. Zobaczcie, jakie fajne sobie stanowisko u mnie zrobiła.
Tak, wszystko już gotowe.
Mm.
Powiedz coś najpierw.
Ale super, jest bardzo fajnie, jest mega świątecznie i pada na mnie złocisty śnieg.
Kon- to jest konfetti złote.
Zaraz wchodzimy do sali, listy do M pożegnania i powroty. Nie wiem, czego się spodziewać, słuchajcie. E, obejrzałam już wszystkie części, więc e, mam nadzieję, że i ta również mnie zaskoczy. No i co? To jest mój look.
Jeszcze gorzej jest.
To jest najważniejsze. My już wróciliśmy do domu. Michał w ogóle jeszcze zamówił pizzę, szybko po nią poszedł tutaj obok naszego osiedla. E, zjedliśmy ją i jeszcze zrobił nam herbatki. Więc teraz jest czas na zmycie tego pięknego, pięknego makijażu. Aż szkoda, naprawdę. Jeżeli chodzi o film, to bardzo mnie rozczulił. Tak szczerze to bałam się, że kolejna część będzie o tym samym. Bałam się, że ten scenariusz będzie się powielał, a jednak ta ostatnia część naprawdę mnie zaskoczyła i cały czas się coś działo. Sami możecie pójść, serdecznie polecam. Polecam pójść najlepiej właśnie z rodzinką, z przyjaciółmi. Naprawdę ten film oddaje super taki klimat świąt i na pewno fajnie tak nastroić swój mood już na święta.
Na ten czas przedświąteczny właśnie tym filmem, także lećcie do kin. Jest mi też oczywiście szkoda zepsuć tej fryzury, ale nie będę jej rozplątywać. Na razie sobie tutaj yy, związałam w taką kitkę, ale zobaczcie, tutaj wychodzi nam druga piękna fryzura. Naprawdę taka kitka też by się super sprawdziła dzisiaj. Fryzura się trzyma, ja jeszcze byłam z psem na dworze, yy, przed malowaniem i też tutaj wszystko się fajnie trzymało, więc profeska. No wchodzi jak do siebie, no!
A mi nie zrobiłaś herbaty.
No toż jak ci nie zrobiłam? To ty robiłeś herbatę, przecież to ty zalewałeś. Stoi tylko w pokoiku, mówię, zanoszę nasze herbatki. Michałowi też się podobało, słuchajcie, śmiał się, a śmiał, tylko jego było słychać.
Bardzo mi się podobało, było bardzo śmiesznie.
No, śmiesznie było, co? Kurczę.
Pozdrawiam panią Agnieszkę Dygant, jak to ogląda.
To na pewno.
<laughs>
Ale wiecie, co stwierdziłam po tej części? Że powinnam więcej śpiewać kolęd. Wigilię, Boże Narodzenie, bo tam...
mm. Poczekaj, poczekaj, szukam tego pana. To jest, aha, Janusz Chabior.
A, Chabior, no...
Pan, pan Janusz geniusz, po prostu genialny.
Ale wiesz, a weź zobacz, czy już jest ta piosenka Sary James, bo Sarah James ym, śpiewała y, właśnie w listach do M, nie było jej widać ani nic, tylko była podłożona piosenka, chyba najnowsza świąteczna piosenka Sary James.
O, była nawet dzisiaj na premierze Sarah Jane.
Tak, ja w ogóle ją spotkałam y, przy schodach, mówiłyśmy sobie cześć, ale później już jej nie, nie widziałam.
A to ty ją znasz? Taka jesteś?
No.
Taka jesteś modna?
I słuchajcie, pięknie zaśpiewała, Jezu, ona, ona to ma głos, nie? Pięknie. Ta piosenka chyba nazywa się River. Eee, no piękna, piękna świąteczna piosenka po angielsku. Super tam się wpasowała w tą komedię. No bo tam był taki właśnie taki trochę smutniejszy wątek. Nie no, mega. I się pośmialiśmy i popłakaliśmy, naprawdę. Już myślałam, że to będzie taka... że już nic nie wymyślą w tej najnowszej części, a jednak potrafię zaskoczyć. W ogóle była tam naprawdę masa, masa, masa ludzi. Jeszcze nigdy nie widziałam tak dużo ludzi na premierze. Dobranoc!